Moje strofy, autorski podcast poetycki krakowskiego poety Mariusza Parlickiego.
Dzień dobry Państwu w piątym odcinku podcastu Moje strofy. Wita się z Państwem Mariusz Parlicki. Zapraszam dzisiaj Państwa na moje strofy o Polsce, o Polakach, o polskim mesjanizmie. Na moje strofy o naszych narodowych wadach i kompleksach. Znamienne i gorzkie słowa na temat współczesnej Polski i Polaków, na temat kondycji mentalnej naszego społeczeństwa, a zwłaszcza na temat tego, jak ta kondycja jest budowana w sferze kultury, w sferze wartości przez rządzących, zawarła w liście skierowanym do uczestników Kongresu Kultury w dwa tysiące szesnastym roku profesor Maria Janion. Pisała następująco. Dziś obserwujemy oczywisty, centralnie planowany zwrot ku kulturze upadłego epigońskiego romantyzmu. Kanon stereotypów bogoojczyźnianych i Smoleńsk jako nowy, mesjanistyczny mit mają scalać i koić skrzywdzonych i poniżonych przez poprzednią władzę. Jakże niewydolny i szkodliwy jest dominujący w Polsce wzorzec martyrologiczny. Powiem wprost. Mesjanizm, a już zwłaszcza państwowo-klerykalna jego wersja, jest przekleństwem, zgubą dla Polski. Szczerze nienawidzę naszego mesjanizmu. Drodzy Państwo, teksty, które dzisiaj zaprezentuję, stanowią mój osobisty komentarz do tego listu, są w moim zamyśle, a mam nadzieję, że też w wymowie, literackim rozwinięciem uwag, które w tym liście zostały przez profesor Janion zawarte. My naród. Latamy na drzwiach od stodoły, na gwoździach gotujemy zupy, razi nas bardzo tyłek goły, choć wypinamy na świat dupy. Na czołgi wyruszamy z szablą, plecy nam dumnie zdobią pióra, po pachy już weszliśmy w bagno, choć w myślach szybujemy w chmurach. Dzielimy chętnie się opłatkiem, potem wzajemnie się zdzielamy i co dzień okradamy matkę, choć bardzo mocno ją kochamy. Kraj powierzamy wszystkim świętym, choć oddajemy łotrom władzę, a potem widząc krwawe strzępy, w smutku nosimy kir na fladze.
Jesteśmy dumni z dumy przodków, z Boga, honoru i ojczyzny, ze złotych snopków i z wychodków, z sobótki, wódki i z pańszczyzny. Karmimy dzieci swe Grunwaldem, Wiedniem, Warszawą, Wilnem, Lwowem, kebabem, pizzą, McDonaldem, do obcych nienawistnym słowem. Choć w niczym nie jesteśmy lepsi od innych, też nie gorsi w niczym. Często coś uda nam się spieprzyć, lecz czasem można na nas liczyć. Naród wybrany. Nasz naród także jest wybrany, by sypać sobie sól na rany, by sobie rany do krwi drapać, a potem tylko siąść i płakać. Karmieni łzami od pokoleń, szczęśliwi tylko w swoich snach, podszyci smutkiem, niepokojem, dumnie toniemy wciąż we łzach. Opłakujemy naszych chłopców, każdą pięć utraconych ziem, czujemy się wciąż w świecie obco, prócz nas świat jest przeżarty złem. Uśmiech nam jakoś nie przystoi, ze łzami chopinowskich nut słuchamy, bośmy sami swoi, a dookoła obcy lud. Narodów Chrystus musi cierpieć, za innych konać musi, gdyż mieć będzie w raju szczęście wielkie, a tu na ziemi pański krzyż. Jak się buduje mity? Gdy się roztrzaskał biedny Ikar, Dedal i jego kumpli Chmara, czyli dzierżąca władzę klika, zaczęła tworzyć mit Ikara. Wyspę, na którą spadł Ikarią nazwano, Ikaryjskim morze, a przeciwników zmian kanalią, zdradziecką mordą i ciut gorzej. Poeci wzięli się do pióra i płodzić jęli wzniosłe strofy, bo czymże przy wdzięczności króla smak artystycznej katastrofy. Po latach budowania mitu i licznych zmian, by było lepiej, mit o Ikarze nie bez kitu zmalował nawet Bruegel Peter. Dziś o Ikarze nikt nie powie, że chłopak przerost miał ambicji, a był ofermą, bowiem człowiek nie chce narażać się policji.
Ojczyzno, ojczyzno, coraz więcej i mniej cię rozumiem, wciąż znam cię coraz lepiej i nie znam zarazem. Wciąż jesteś mi tym samym, wciąż innym obrazem, obiektem mych pewności, obiektem mych zdumień. Nie umiem żyć bez ciebie, z tobą nie potrafię, chcę rzucić cię, lecz wracam, gdy wracam, chcę rzucić, to chcę się z tobą godzić, to znów chcę się skłócić, to drę, a to znów sklejam twoją fotografię. Wciąż myślę, jaka jesteś i sprzeczne mam wnioski. O ciebie wciąż się biję z moimi myślami, bo w sobie masz pierwiastek szatański i boski i pewnie stąd przy tobie od wiek wieków trwamy. Jesteś na miarę tego, jacy my jesteśmy. Gdy każą grzeszyć, święci, świętymi być, grzeszni.
Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek podcastu już w przyszłym tygodniu. Natomiast w każdej wolnej chwili zapraszam na stronę parlicki kropka p l, gdzie możecie Państwo przeczytać inne moje wiersze.